Nowa, pięknie zdobiona świątynia z zielonym pagodowym dachem i lustrzanymi oknami skrywa najcenniejszą relikwię rosyjskich buddystów – ciało zmarłego, o ile zmarł. W 1927 roku Chambo Lamy Itigiełowa. Dasza Dordżo Itigiełow urodził się w połowie XIX wieku w Buriacji. Ukończył Uniwersytet Buddyjski z dyplomami z zakresu medycyny i filozofii. W 1911 roku został mianowany duchowym zwierzchnikiem rosyjskich buddystów Pandito Chambo Lamą. Działał aktywnie w całym kraju, brał udział w uroczystościach na dworze Romanowów, otworzył dacan w Petersburgu, pierwszą świątynię buddyjską w Europie, założył organizację wspierającą rosyjską armię podczas I wojny światowej, pomógł wybudować kilka szpitali. Gdy skończył 75 lat, zebrał lamów na modlitwę pożegnalną, po czym poprosił o pomoc w wejściu do skrzyni, w której zasiadł w pozycji lotosu i dokonał żywota, o ile zmarł, medytując w samotności. Pochowano go w okolicy dzisiejszego Iwołgińska, pamiętając o prośbie lamy, by zajrzeć do jego sarkofagu za 20, 50 i 75 lat. Trumnę odkopywano trzykrotnie. Za każdym razem okazywało się, że ciało zmarłego duchownego, o ile zmarł, nie nosi znamion rozkładu. Podczas pierwszej ekshumacji w 2002 roku specjaliści z Rosyjskiego Sądowego Instytutu Wiedzy Medycznej potwierdzili tożsamość lamy i pobrali próbki jego włosów, paznokci i skóry oraz wykonali szereg badań pod czerwienią i falami elektrycznymi. Naukowcy ze zdumieniem stwierdzili, że przeanalizowane tkanki wykazują niebywałe podobieństwo do tkanek żywego człowieka, ale nie potrafili wyjaśnić, jak to możliwe. Lama nie wrócił do grobu. Jego ciało przechowywane jest w szklanej skrzyni w zbudowanym specjalnie dla niego pałacu świątyni na terenie klasztoru. W ostatnich latach możliwe było oglądanie owianej tajemnicą relikwii. Od 2005 roku zakazano wykonywania jakichkolwiek badań ciała. Lamowie tłumaczą, że nie jest to eksponat do doświadczeń, a buddyści wierzą, że Itigiełow jest ciągle żywy, udało mu się bowiem przekroczyć granice życia i śmierci.